Myśmy mieli tylko coś, co było co najwyżej namiastką armii, a prawdziwej armii nie było. Bo dziewięćdziesiąt parę tysięcy ludzi ze starym sprzętem to na dzisiejszym polu walki nie jest żadna armia. Otóż myśmy tą drogę rozpoczęli, zaawansowali, ale ona została zatrzymana. Pamiętajcie Państwo, nie wierzcie w to, że Polska już dzisiaj ma taką armię. Nie, ona jest tylko na tej drodze. Tylko myśmy po tej drodze postępowali szybko, a nasi przeciwnicy to zatrzymali. W zeszłym roku armia miała się zwiększyć o trzydzieści tysięcy żołnierzy. Zgłosiło się czterdzieści kilka tysięcy kandydatów, a zwiększyła się tylko o dziesięć tysięcy. Bardzo wiele podstawowych spraw, podstawowych kontraktów na nową broń nie zostało zawartych. Cała ta koncepcja obrony Polski, którą opracował Sztab Generalny, bo zażądaliśmy tego od niego, by przygotował dwie koncepcje do wyboru, dwie koncepcje obrony. Wybrana została ta oparta przede wszystkim na, przede wszystkim na ogromnej sile artylerii rakietowej, artylerii dalekiego zasięgu, czyli na HIMARSach i ten pół, czyli tych podobnych do HIMARSów wyrzutni, bardzo podobnych do HIMARSów wyrzutni koreańskich. Razem miało być ich siedemset, czyli więcej niż w tej chwili jest na świecie. To miała być ta ogromna siła, tylko w tej sprawie nie zawarto nawet HIMARSów, chociaż wszystkie pozwolenia amerykańskie, bo tam trzeba uzyskać wiele różnych pozwoleń, już od dawna są. Nawet tego nie podjęto. I to dotyczy wielu innych rodzajów broni. Pamiętajcie Państwo, że ten proces budowy najsilniejszej lądowej armii w Europie, bo takiej potrzebujemy, też został zatrzymany. I też można powiedzieć, Nawrocki to powrót na tą drogę. Trzaskowski to stanie w miejscu. I mówię to, proszę Państwa, przy końcu mojego wystąpienia nieprzypadkowo, bo te najważniejsze rzeczy mówi się albo na początku, albo właśnie przy końcu. A to jest super ważna sprawa, bo naprawdę imperializm rosyjski trzeba powstrzymać. Mówił o tym na Westerplatte mój świętej pamięci brat. I to jest dzisiaj jeszcze bardziej aktualne niż wtedy. Dzisiaj, jak wiecie, trwają rokowania, tajne rokowania.